Zawraca śmigłowiec, sobie przeleciał nad nami.
To oni!
A ty Litwin jest przecież.
To oni są!
Ale z, z działkami?
Pojebało się. Weź to zahamuj.
No jest coś.
Jest? Jedź, kurwa. Tu auta są.
Strzelamy do nich?
Patrz, tu auto stoi, Warszawa stoi w tym hamulcu. Nie, kurwa, to pick-up jest. Mm, ja już myślałem. Go wziąć? Można go wziąć. Ty rozkręcamy go. Rozkręcać.
Ty, nie słychać ich w ogóle, oni nie wylądowali przypadkiem?
A to skaśnik jest.
A nie, jak on tutaj cicho leci.
To jest ten cichacz.
Ile on? pięćset metrów.
Ty. Rozkręcać to auto.
Ale go przegięło.
To? Nie można. Jest to rozwalone.
A to drugie?
<laughs> Spadamy, spadamy.
Też.
Nie pierdol, że też, bo kurwa wsiadać do Poloneza.
<laughs>
Gdzie w ogóle jedziesz?
No, skręciłem tutaj, muszę przez pole przejechać.
No leci przed nami, skurwysyn.
Ty, on nie krwawi przypadkiem? Co on tam kombinuje? Ląduje tutaj.
Ląduje na zamku. No le lecimy, lecimy, lecimy.
To chyba trafiłem tutaj.
Daję mu w pizdę.
No, cegła na gazie jest.
A gdzie on ląduje?
W zamku, tam zamek jest u góry.
Nie zdążymy, nie ma szans.
Nie, nie zdążymy.
Tego kurwa postrzelimy jeszcze raz. Musimy go kurwa zagazować tego Poloneza, bo coś nie daje rady. I kurwa w silnik wpierdolimy. Kurwa wolną drogą, powinno go tak rzucać jak szmatę tego Poloneza.
To nie Spin Tires.
<laughs> Kurwa, nie. Trzeba napisać, że dali jakiś moda ze Spintersami do tego, Poltka, nie? Taszką kurwa na masce. Lakier kurwa odchodzi na masce na dachu, pojebane.
A tu jest zamek?
No, no jest przed nami, widać już.
Na pewno?
No kurwa wystrzela, jak my tak podjedziemy tam. Aż niby mamy osłonę, to nie chuja.
No chyba nas nie słychać, nie?
Jak ten katalizator pierdolnie, to będzie... Gdzieś ten wydech, nie, wydechu nie ma, kurwa, tam.
Ej, jest na dole! Patrz, wylądował na glebie.
Tego widzisz.
Ja, ja tego nie widzę.
No jak wy kurwa możecie nie widzieć? No jest tam na lewo.
To wyłazimy.
A, jest. Stój.
No, ja bym nie wychodził.
Nie, nie, nie zostanie w aucie. Dobra, ty masz jakąś chujową broń.
To zetka zostanie.
To wędka?
No, obserwuję na razie.
Stefan mówił, że
No, dobrze było, żebym ja wyszedł.
mam tą pepeszę, to z tym chuja zrobisz z tym.
Czekaj.
Dobra, wyszedłem. Wsiadaj do auta.
No dobra.
Kurwa, teraz już nie wiem, widziałem go chyba. Bo przeleciałem myszką. O, jest, dobra.
Gdzie?
Nie.
Na wprost mnie jest.
No, na wprost mnie, nie, nie, nie wiem gdzie ty... A.
Widzisz, Padra, patrzę? Kierunek mam, nie mam, właśnie.
A, w lesie, tak? W lesie?
Tak, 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 tak. Bo wi- znaczy widzę tylko jego tego. O, zabił mnie. V S S, kurwa. Jest tam w lesie, pięćdziesiąt metrów ode mnie był.
Zabił cię? O, ja z, z V S S-a?
Ja się... Ja się, ja się w bielą zrespię, nie?
A tam jest Miss Piggy tej.
Tak?
No.
Powiedz, kurwa, że do nas nie strzelaj, bo to zjeby są.
Jest, widziałem go. Biegnie tu, biegnie tu.
O, widzę, widzę, widzę. On rowerem jedzie chyba.
Nie, on biegnie. On biegnie.
To ich tam trzech są, żeby was nie rozjebali, nie?
Ja sobie jest trzech.
Bo ich jest trzech, jest Miss Piggy,
O, widzę, widzę.
Ale... Ale on sam leciał.
Kraśnik i Slawa.
O, dostałem. Ty, nie zabił mnie.
Nie widzę, że dostał.
Tej, trafił mnie i mnie nie zabił?
A czym V S S-em?
LOL? Talan... Bye? To się nawzajem zabili.
A kto, kto zabił kogo?
No to jest Kraśnik.
O, teraz na mnie kampi.
Kraśnik kogo zabił?
Kraśnik zabił tego z Falana.
Dobra, no to przez pomyłkę ciota. To został wam mister Piggy i ten ten. Kraśnik.
Chyba, chyba polegnę.
Widzę go, widzę go, wychyla się, wychyla się. Nie, nie, wychyla się.
No wie, no on na mnie kampi, on, on mnie tu postrzeli. Znaczy trafił mnie tej, ale nic mnie nawet nie było krwi.
Bo zależy, który ci trafi, wiesz?
Wycofałbym się, ale kurde. A nie wiem, gdzie jest ten drugi, jak mnie gdzieś zajdzie z boku.
Daj, idę, idę na back, na, na backseata, bo kurwa mnie zabije.
Jestem, kampi cały czas.
Może lepiej wróć. Olejcie go.
No nie, bo jak wybiegnę, to mnie od razu w plecy strzeli.
Jest, widzę obydwu.
Gdzie są? Gdzie jest drugi?
Jeden jest, jeden jest około dziesięć metrów na jego lewo, na, na, na lewo. Od, od tego drugiego.
Tak? O, ten jeden właśnie strzela.
Do mnie strzela.
Nie widzę tego drugiego, się wychylę, jeszcze zgarnę.
Ja... Ja spadam, bo nam, ja spadam, bo nam rozwalą auto.
Bo Zebra tam zostanie, ja ich od pleców zajdę.
No ja nie wiem, Dentka musi kogoś zrobić. O kurwa, cały czerwony jest.
Tak szybko?
V S S ma moc, kurwa.
A, pewnie, pewnie polegnę, ale...
To nie V S S. To nie V S S.
Jak to nie V S S?
Nie, nie, on strzela z czegoś innego, ja nie wiem, czy to nie jest R P K.
A co to miał? Dobra, wiesz co ja zrobię?
No.
Podbiegnę tam do nich, odwrócę ich uwagę, a ty ich może zajebiesz.
Jednego widzę, nie wiem, gdzie jest ten drugi. Stefan mówi, że dziesięć metrów od tego typa, ale tam są same drzewa i, i, i jest za gęsto. On pewnie będzie chciał oflankować mnie na bank.
Widzę go. Na mnie, na mnie się gapi.
Ale o- obydwóch czy kto?
Ten, co teraz strzela właśnie?
Nie, jednego.
Automatem?
Tak. Tak. A już, już razu nie widzę, trochę zjechałem za, za, za nisko.
O, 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 o. No się...
Oni, oni tam mają chyba bazę, wiesz?
Nie. Są, są S K R-y, są, oni mają bazę koło tego. Po yy, Lepystoku.
A no tak, tak. A mogą mieć więcej, nie?
Napiszę zaraz chill, chill i wszyscy się uspokoją. Jak nie, tego makarowem szmata zajebie. Jestem na górze.
Dostał.
Dead?
Jest.
Teraz pilnuj drugiego.
Mispigi. To jeszcze ten wskaźnik.
To jest ta typiara teraz zginęła, dobra.
To ja się wycofuję. Ja nawet nie wiem, gdzie on jest.
Stefan, podleć może. Nie, nie, nie ma sensu.
Nie, uciekam, uciekam w dół. O, na pięć i pół kafla mi wzrósł humanity.
Zosło?
No, to był bandyta.
Bandyci są, oni wszyscy bandytami są.
Stefan, ja lecę w stronę tego, w stronę miasta. Tam, gdzie się zatrzymaliśmy. Ty, a V S S tu jest? Ja nawet nie wiedziałem.
Tak jest, wczoraj mnie też zabili.
Ty, wiem, rozwalę ich helikopter.
Czekaj, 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 nie, nic nie strzelaj, kurwa. Ja już jestem przy helikopterze.
Ja się wycofałem do miasta. Jestem koło tej takiej faktorki wysokiej. A nie, to sorry, to nie jest to miasto, to jest do góry, miasteczko następne. A co, podchodzisz tam Selekson?
No, ja mam makarowa, to wiesz tam.
To odlatuj. Ja tutaj ten, y, rozdam ich uwagę.
Jakby nie widzę, kurwa, tego helikoptera na razie. Gdzieś tu był, przed chwilą za kamieniem stanął, kurwa. Było za, za tym tartakiem jeszcze, nie?
Co?
Tartakiem? Nie, no to było od razu przy... Takie wielkie dwa kamienie i przed kamieniem, jak my przejechaliśmy, był.
Kamień od chuja jest.
A wiesz, kto to był ten drugi typ? Z Niku?
Sy, sy na sy. Oni są z trzech. mister Piggy.
Gdzie, gdzie zajebałeś tego Mispiga?
Eee, no, przy śmigłowcu prawie, że. Tutaj tylko, że przy drzewach, nie?
Kurwa, je...
No.
ale tu lód leży, chłopie. Kurwa.
Ja tam podjadę.
Gdzie to? Gdzie to jest tu?
No w lesie, ja bym to wyszedł, wziął, kurwa, ale się boję auto. To auto by mnie osłoniło.
No to, ale to mówisz tego typa, co zabiłem właśnie?
Nie, nie.
Tak.
Stefan może na przynętę pójść.
Nie no, szkoda Stefana. Bo jeżeli ten drugi typ jest...
Ale jak to zabrzmiało.
Szkoda auta. To nie wiem, mam próbować?
Nie, on przecież dwóch zabiliście.
No
Przecież dwóch zajebaliście.
Próbować?
nie, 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 nie. Może wyczajmy tego typa. Pocz odczekamy, on będzie chciał wziąć śmigłowiec na pewno. Chciałbym wejść sobie tutaj na te kamienie.
Ale chro chrońcie ich ciała, bo ten, one, oni zaraz przybiegną.
O, jest, proszę. No ja nie mam widoku.
A ile można biec tu do was?
Mi zaraz się skończymy.
Co?
Ile można biec tam w waszą...
Nie wiem, ja muszę spróbować, kurwa.
Czekaj, kurwa, Stefan, nie trać auta.
To Stefan, no to zostaw auto gdzieś. W jakimś miejscu bezpiecznym.
Ja, ja jestem przy tym, Stefan, ja mogę szybko zgmelować, spokojnie. Znaczy podjedziesz pode mnie autem. Ja szybko
To zostaw Seleksonowi to, żeby zmalował. On nic nie ma, to szybko weźmie.
Ale nie wiem, ja muszę zatankować auto w ogóle, bo ja zaraz skończy mi się benzyna.
pakuję.
Ja mam jeden kanister przy sobie. Pełny. Więc... No słyszę cię. Jedziesz tu do tej wioski już? Koło... Tu koło faktorki, tak?
Ano.
Dobra. Ja jestem na kamieniu, staram się go wyczaić. To weź tam gdzieś odjedź w te budynki, żeby cię przypadkiem nie, nie szczaił. A ja go może wykminię tu gdzieś z daleka.
A widzisz helikopter, czy nie?
No właśnie nie widzę, ale ja za daleko odbiegłem, ale teraz nie chcę podchodzić, bo mnie zobaczy pewnie.
A widzisz lód ich w lesie?
Nie, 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 nie widzę, jestem za daleko. Tylko tak kminię, czy on nie poleci za tobą, za dźwiękiem poloneza.
Dobra, jestem przy helikopterze.
Tak?
Czekaj, chwilę.
Brać go?
Weź może przeskanuj teren, ja tam będę podchodził.
Kurwa, ja biegnę to zawsze patrząc się w las i ni chuja nikogo nie widzę. Widzę Poldasa. Widzę lód tego, dwóch typów tych.
Dwóch typów?
Widzę tego, widzę tego trzeciego, czołga się. Jest za lutem tamtego, za lutem tamtych dwóch.
Czyli? No to on.
Wie, nie, nie, o, jest, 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 biegnie. Pa, celuje we mnie, skurwysyn. Muście mi, kurwa.
Już biegnę tam. Tam gdzie strzelałeś, tak?
On jest na dole, jest, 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 ni, tak, jest niżej do, ode mnie.
Strzeliłeś?
Ja jestem na samej górze na linii lasu, przy helikopterze. Na linii helikoptera, a on jest niżej pode mną.
Na linii śmigłowca, tak? A, ale to był... Wiesz, jakie to są zwłoki? Bo ja zabiłem tego typa w czapeczce chyba.
Obydwa, obydwóch, obydwóch. Oby, tam są zwłoki, obydwa, obydwa obok siebie.
Tak? No to nie wiem skąd to
Tak, biegnę, biegnę do drugiego drzewa, kurwa.
No tam gdzieś Selekcja chyba pobiegł.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, bo już tu okrążam. Już jestem przy... Jestem przy, na wysokości śmigłowca, ja tu wezmę, wejdę na ten, na, na tą skałkę może.
Ja próbuję, kurwa, podbiec do tych...
Może przeskanuję.
O kurwa, o, o, było blisko. Jest tam, skurwysyn, widzę go.
Yy, patrzy się cały czas na ciebie?
Jak teraz się patrzę? Tak, patrzy się na mnie.
Aha, ja ciebie widzę, jestem za tobą na skale, ale nie odwracaj się.
On jest, tak, i on jest przede mną. Skraśnik T R. Drzewo przede mną jest. Dwa.
Dwa drzewa przed tobą?
Tak. Stefan, nie jedź, kurwa.
Akurat go nie widzę. Śmigłowiec leci.
Patrzy się na mnie dalej.
Jest, też widzę, tego widzę.
Ja go akurat nie widzę.
O, położył się.
Tam gdzie strzelasz, to żeby... O, wy... Czekaj.
Wybieg, wybieg, do góry biegnie.
Idzie, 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 idzie.
Zajeb go. Ładnie.
Dostał, dostał. Ale nie padł.
Ma to.
Nie padł.
Amunicja mi się skończyła, kurwa! Biegnę niżej.
Dostał, no kurde.
Dawaj, dawaj, ja cię osłonię, dawaj, ja cię, bierz, bierz lód.
Czekaj, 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 ja to wezmę.
No patrz, nie mogę trafić gnoja. Akurat taki przekrzywiony trochę na tej skale jestem. Dostał dwa razy, jest za tym, za, za drzewem. Czwarte drzewo od ciebie.
Stój, kurwa, Stefan, nie ruszaj dupy. No ja pierdolę, zasłoniłeś mi go.
Jest, no, podążaj się, podążaj się.
No ja go nie widzę.
Dostał. Jest, ładnie!
Dobrze.
Mamy ich, kurwa.
Kurwy!
<laughs> Dobra, lecę tam.
Teraz bronić, że też ma... Ja chcę V S S-a, mogę, ze... mogę Stefan, mogę.
Dalej, zbieramy wszystko i, i spadamy.
Wiesz, wiesz.
Kto leci śmigłowcem?
Nie ma go.
Kto leci śmigłowcem? Selekson, ty leć.
Ja mogę polecieć, ja mogę polecieć.
Leć.
Ja zbieram wszystko od tego typa.
Oni za chwilę tu będą. Już tyle czasu mieli.
To jest ten typ, co ja go zabiłem dzisiaj. Pilnujcie, pilnujcie, że nikt nie podbiegał. Oni mają makarowy, także wiecie, nie?
To ja wsiadam, ja wsiadam do auta. Jest zatankowany Stefan?
Tak.
Pilnujcie, kurwa.
Wsiadam do auta, będę obserwował.
Pan D M R zajebał.
Skąd oni przybiegną? Z dołu czy z lasu?
Tam gdzie ja biegłem, z, z lasu, od strony w ogóle tam chuj wie skąd.
Jeden P S S.
Ja, dobra, ja go wezmę.
Z której strony?
Stefan, daj mi go.
A, ty, spokojnie, Sejgon, ty już leć! Ty już leć, ja, ja, ja go bez niej uciekam.
A tu jeszcze jedno ciało powinno być. To nie, właśnie tam, tutaj Stefan nie ma żadnej V S S, on ma V S S, nie.
Tak, ma V S S i cztery magii.
Tu jeszcze jedno ciało, jeszcze mister Piggy gdzieś leży, kurwa.
Leży, no, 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 ale właśnie teraz nie pamiętam, gdzie ja go zabiłem tutaj.
Tu jedno moje leżało, jedno moje ciało też leży, nie?
Ja nie wiem, czy Stefan nie lutuje tego ciała Miss Piggy.
Nie, on z Kraśnika, ale to...
<clears throat> Dalej, dalej, szybciej ruchy tam. Stefan, mam podjechać? Będziesz ładował?
Dobra, chowam jego ciało.
Dobra.
Plecaki weźcie, kurwa.
Wszystko, wszystko jest wzięte. I schowane.
Biegnie ktoś, biegnie ktoś z dołu.
Gdzie?
Dobra, ja, ja spierdalam już.
Masz kompas, Stefan?
Tak.
czterdzieści, czterdzieści. Szybko do auta, szybko do auta, szybko do auta. Dalej, wsiadaj, wsiadaj.
Go! Kurwa, to ciało przed nami. A chuj z nim. Zabierzmy co najważniejsze. Jedź.
To moje ciało było. Tam tylko P P S zostałem.
A, no to, to jedź.
O, będzie strzelał zaraz.
Makarowa?
A to ma ten...
Nie, no jakiś oblutowany typ.
Makarowa. Mak Makarow, Makarow.
Nie, on miał jakąś pukawę chyba.
A, widzę, widzę go. To jest obok ciała no, innego typa, chyba tego Mississippi. Jedziesz na drugą wyspę.
Spierdalajcie, spierdalajcie.
O, panda dostał bana. Global ban.
<laughs> Leszcze. Leszcze. <laughs> Leszcze. Pizdy. R rozpierdala wszystko.
Znowu mi kurwa Stefan, jak przy, tutaj przedwczorajsza akcja serca napierdala.
Dobra akcja.
No. Na koniec dnia akurat.